Elo wszystkim, z tej strony Assassin, a dzisiaj wam pokażę, jak pobrać Labymod, czyli moda na FPS-y. Więc no, róbcie to, co ja. Wchodzimy na stronkę, link macie w opisie. I oczywiście Labymod jest na wersję tylko 1.8.8 w tym momencie. Na innej wersji jak pobierzecie, to od razu wam się zaupdate'uje na tą wersję. Pobieramy. Klikamy zachowaj, otwieramy to. Klikamy next, zaznaczamy tutaj tego Optifine'a, to możecie zaznaczyć, jak chcecie, i klikacie next i to będzie wam się instalowało, ale ja już mam to zainstalowane, więc nie będę tego instalował. Teraz, kiedy wejdziemy do Minecrafta, będziemy mogli zauważyć nowy profil LabyMod. Wejdźcie, na którym chcecie. Ja wejdę na swój. I tutaj pojawia nam się nowa wersja LabyMod 1.8.8. Jakby ktoś nie widział, jest to mod na FPS-y. Czekajcie chwilę. Minecraft 1.8.8. WTF, ej, zamknąłem. <laughs> Ale <laughs> lol. Dobra. No to czekamy. No i teraz tryb, ja sobie Laby FPS, to jest specjalny. Jak widać, F3, FPS-y. Mam tyle FPS-ów przy nagrywaniu. Jak odlecę do góry, a jak wszystko wyłączę, wszystko tutaj wyłącz, wszystko, detale, szybka, wszystko wyłączone. Czekajcie, detale. To 200 FPS podczas nagrywania mi robiło, a jak polecimy jeszcze do wioski, to mam nadal 200. Więc no, jak widać, LabyMod działa, nie wiem, czemu nie jestem Steve'em i czemu nie mam swojego skina. Jeżeli chcecie, mogę też nagrać poradnik, jak ustawić sobie skina do Minecrafta. Jeżeli pod tym filmem będą 4 łapki w górę, nagram. Więc to tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Nara.